Skąd tu się wzięła puma? <laughs> Rozwaliło mi to gąskę, ale dobra. Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejedziemy się czołgiem KW1 i wiem, mam już odcinek o KW1 z armatą ZIS-5, ale tutaj mówimy o wersji, która jest tak naprawdę o wersji, która została wysłana do Finlandii w ramach testów i jest uzbrojona prototypowo w armatę L-11 i dopiero po powrocie z Finlandii dokonano wymiany działa na armatę F-32, a jeszcze później na F-34. W każdym razie, jeżeli chodzi o ten czołg, jeżeli chodzi o ogólnie profil historyczny, to odsyłam tutaj, bo nie chcę się powtarzać dwa razy na temat tego samego, odsyłam do odcinka KW1 ZIS-5, gdzieś tutaj na ekranie pojawi się karta, żebyście mogli sobie tam przeskoczyć, także jak chcecie posłuchać o powiedzmy profilu historycznym tej maszyny z grubsza, no to to jest właśnie w tamtym odcinku. A co do tej maszyny tutaj, tak jak wspomniałem, jest to wersja prototypowa uzbrojona w armatę L-11 i znajduje się ona na battle ratingu 3.7 w bitwach realistycznych pancernych. I dodatkowo oczywiście mamy bardzo kolorowy tutaj zestawik czołgów, mamy dwa teciaki na 3.7 plus teciak na 3.3. Do tego mamy bardzo porządną pelotkę na 3.3 i mamy jeszcze Jaga 10, czyli 29K na battle ratingu 3.7. Także jeżeli chodzi o line-up, jest on naprawdę bardzo mocny. Co do samego czołgu, ma on 75 mm płyty przedniej i boków, jak widzicie tutaj. Także to nie są przelewki, te czołgi były praktycznie w momencie, kiedy wysłali go do Finlandii, ten kadłub okazał się praktycznie niezniszczalny dla Finów w trakcie wojny zimowej. No i właśnie ta wersja prototypowa z tym działem L-11 tak de facto wyszła jako zwycięzca z tych wszystkich prototypów czołgów ciężkich i po powrocie z Finlandii została przezbrojona w lepsze armaty i później dalsze modernizacje kadłuba oraz wieży i działa i układu napędowego i wszystkiego. Ten czołg był po prostu przyjęty i z czasem coraz bardziej ulepszany. Co ciekawe, Rosjanie nie mają żadnych konkretnych oficjalnych nazw dla różnych modeli KW1 i dopiero po wojnie w dokumentach zaczęli dodawać jakieś nazwy, żeby rozróżnić te modele. Co ciekawe, jedyną armią, <laughs> która tak de facto nazywała te modele KW1 w różny sposób, była armia niemiecka. I na przykład KW1A albo KW1E, KW1K, tak de facto było to używane przez Niemców do oznaczania różnych modeli czołgów KW1. Co do działa, bo to jest dość ważna sprawa, jako że to jest prototypowe działo, nie mamy jakichś super pocisków. Mamy tutaj przeciwpancerny burzący szczepcem balistycznym pocisk, ale on przebija ze 100 metrów 76 mm pancerza. Także jeżeli nas uptieruje na, załóżmy, Panzer 4G, to przedniej płyty nie przebijemy tym pociskiem.
Ale na ratunek przychodzi pocisk, który nie ma wkładki wybuchowej, ale przebija już 91 mm ze 100 metrów pod kątem 0 stopni. Na mniej opancerzone pojazdy, tak de facto można by to nazwać glass canony, ja używałbym niekoniecznie pocisku high explosive, ale pocisku odłamkowego, który przebija 35 mm ze 100 metrów i naprawdę dużo robi po przejściu przez pancerz. Nie wiem, czy będzie okazja dzisiaj użyć tego pocisku, ale jeżeli będzie, to na pewno spróbuję. Jeszcze z takich rzeczy, czołg ten jak na czołg ciężki jest naprawdę bardzo mobilny i daje sobie świetnie radę w terenie, mamy bardzo szerokie gąsienice, ogólnie jest naprawdę bardzo przyjemny i jeżeli chodzi tutaj o wieżę, to uwierzcie mi, ale praktycznie przebicie tej części tutaj wieży jest praktycznie niewykonalne. Jeżeli już coś przebijecie, to trzeba strzelić tu w policzek albo gdzieś tutaj, jeżeli chodzi o te kawuki, jakbyście je spotkali. Może wam się też udać trafić w pierścień wieży, ale jest on malutki. Oczywiście załóżmy, że strzelamy do tego KWK z Panzer 4 F2. No to wtedy jakoś super bardzo celować nie trzeba, ale trzeba brać pod uwagę kąty nachylenia pancerza i wybrać sobie najbardziej płaskie miejsce, żeby ten czołg trafić. 5 członków załogi, amunicja w wieży, no i pod stopami, magiczne zbiorniki paliwa, które blokują niesamowicie dużo szrapneli, jeżeli coś nas trafi. No ogólnie ten czołg jest bestią. Jeżeli trafimy na 3.7 lub niższy battery rating, to powinniśmy sobie świetnie poradzić. Jeżeli trafimy na uptiery, no to trzeba będzie się troszeczkę zastanowić już, co robimy. Nie możemy być tak bezmyślni, jakbyśmy jechali na battery ratingu 4.3 KW1 ZIS 5, gdzie tam, jeżeli KW1 ZIS 5 trafia na swój battery rating, to daje sobie świetnie rady, bez problemu. Tutaj trzeba brać pod uwagę, że mamy jednak troszkę mniej pancerza, także jedynym naszym naprawdę dużym zmartwieniem są tylko i wyłącznie uptiery. Na swoim battery ratingu ogólnie ten czołg jest ogólnie bestią i jest najzwyczajniej w świecie bardzo dobry. Dobra, i myślę, że ze wstępu ode mnie tyle, żeby nie przedłużać i przeskoczymy sobie do pierwszej rundy, bo tak najlepiej to pokażę, jak ten czołg się spisuje. Witam w Śnieżnej Dolinie w trybie dominacja. Grałem przeciwko Ameryce, Wielkiej Brytanii oraz Japonii. Wygląda na to, że gramy chyba 2-7, 3-7, czyli mamy down tier. Mam dzisiaj farta chyba, zobaczymy. No i pojedziemy sobie w stronę punktu Bravo, gdzieś tam w stronę kościoła, ale przez środek mapy, tak jak widzicie. No i zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja, także Jankesu przyspieszamy i przeskakujemy prosto do akcji. No oni mają działo, żeby mnie przebić, to jak najbardziej. Jedziemy tą słabiej opancerzoną wersją kawulca. Już ten absolutny brak depresji.
Pojechał naokoło kościoła. Interesujące. Jest na dole? Na dole jest. No i nie jestem w stanie, co jest, kurde, dzisiaj nie tak, no. Będziemy musieli całym czołgiem się wmanewrować w niego. Jak niszczyciel działa. Jak niszczyciel działa, jak niszczyciel czołgów. I chybiłem. Kurwa. Nie pamiętam, żeby zawieszenie w kawulcu tak podrzucało idiotycznie. Mamy krytyka. Kierowca działa nowy. Oh. W międzyczasie straciliśmy punkt B za nami. <laughs> Dobra, przynajmniej wszyscy działają. U mnie w czołgu w środku. Ale żem to spierdzielił na początku, no. O, o. Kaliopi. Przede mną jeszcze Sherman. Musimy Kaliopiego zignorować. Gorzej! Uuu. O, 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 nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ładowniczy tylko? No, zamek działa, jest rozwalony, się nie podświetlił, okej. Dobra, jeszcze z prawej ktoś tam do mnie strzela. Zmienił trochę kąt natarcia, w złym miejscu trafiłem. Uuu, ta 75, zapomniałem o niej. Cel nieuszkodzony. No dobra, teraz przeszło. Oj, zamek działa. O, jeszcze Cromwell za mną, come on, ale gdzie jest nasz team? Gdzie wszyscy pojechali, ja się pytam. O, tutaj nie zrobię nic. Teraz ginę.
Jedziemy jeszcze raz, ale gdzie jest nasz team, ja się pytam. Patrzcie, tam już nam pod respa podjeżdżają, dobra. Respimy się tutaj. I spróbujemy coś. Może mnie zrespisz? No jasne, dajmy uciec temu gościowi. No jasne, jeszcze tyłem, nie? Czemu nie? Przecież to ma sens. Dzień dobry. No to jeszcze jeden. M10. To nie takie proste. Zamek działa. Ideolo. Na szczęście on nas nie trafił tak jak trzeba. No i masz zamek działa i co chcesz zrobić? Dobra, jedziemy w prawo. Że stankowaliśmy ten strzał z M10? Nie ukrywam, że jestem w szoku. Punkt B jest przejmowany przez czołgi przeciwnika, więc pojadę w tamtą
Hello, cutie pie.
stronę. O. Pierwszy strzał to zabić kierowcę i ładujemy szrapnelowy właśnie. Po to wziąłem ten pocisk. Zobaczymy, jak się spisze. Pancerz nieprzebity. Ileż to przebija? I ktoś mi go ukradł. No come on! 35 mm i go tam nie przebiłem? Ja nie wiem, to jest... Cudne rzeczy się ostatnio takie w tej grze dzieją, że ja naprawdę nie wiem, no. Może strzeliłem za nisko trochę. Gdzieś się tam nazbierało 35 mm. Znaczy nie, 35 to było pod kątem. Czyli i tak przebijam 30 ze 100 metrów pod takim kątem. Come on. Dobra. Co jest? Kawulec do niego strzeli, jeszcze nie zdjął? No to dobra, to już ukradniemy. Chciałem tylko asystę i się upewnić, że ma zamek działa rozwalony, ale coś se kawulec nie mógł poradzić chyba z nim. Tak to wygląda. Dobra, za bardzo jestem odsłonięty. Od strony ich respa. Jadymy. Słyszę czołg przede mną chyba. O. Okej. Hello. O, nie przełamał mu kadłuba, szkoda. Dobra, kolega tu z drugiego kawulca przejmuje punkt B. To ja pojadę tutaj, tam gdzie widziałem ten czołg, który tutaj przemykał.
Po lewej ewidentnie silnik czołgu. Gdzieś tutaj chyba. Jedzie w moją stronę, zbliża się. O, o. Dobra. Jest, tak jest. Mamy i krytyka. O, o, nieuszkodzony, ale dobra. On tak szybko działa, nie obraca. Możemy zatańczyć. Jezus, ależ... O, come on! I oczywiście, że przyjechał mu ktoś pomóc, nie? O, ależ tu samolot przyleciał. Ładuj. No, to teraz już koniec. Za każdym jebanym drażem po prostu w tym kawulcu zostaje otoczony przez parę czołgów i patrzcie, drugi raz potrzebowali trzech czołgów, żeby mnie rozwalić, nie? Drugi raz. Ja pierdzielę. Dobra, ale widzieliśmy, ile ten kawulec może znieść już w tej podstawowej wersji z 75 mm przednią płytą. Tak, no dobra. To co? Skoczymy do następnej rundy. Witam w opuszczonej fabryce w trybie dominacji gramy przeciwko Niemcom oraz Włochom. Po naszej stronie Ameryka oraz Francja. Oczywiście gramy up tier, no bo jak żeby inaczej. 4-3 mi się wydaje przynajmniej. Ale nie szkodzi. Jesteśmy po prostu tym gorszym kawukiem i tyle. Co on tam ma? Sombueło? Chyba ta. <laughs> Dobra. No i pojedziemy potankować coś w stronę punktu C, także jak rozwinie się sytuacja, zobaczymy. No i przeskoczymy sobie prosto do akcji. Dobra, zajmiemy taką pozycję i zobaczymy, czy dorwiemy. Działo nowego zabiłem, ale to dużo nie daje. Ładuj. Za mną. O Jezus, przede mną. Jest. Uch.
Wow. Okej. Co? Skąd? Kto? A, okej. Czy jeszcze jeden teciak? Myślałem, że tamten tutaj do mnie przyleciał, jednak nie on. Jak widać.
Now we play the waiting game.
Jest asysta za tego teciaka. Ktoś go zdjął. Wyciągnął nas z tej trudnej pozycji, nie ma co ukrywać. Zgasimy silnik.
Big brain time.
Zobaczymy, czy ktoś się zdecyduje przejechać przez ten płotek przed nami, czy nie. Mamy piękne trafienie na Weird Blue. On się będzie musiał schować. Albo i nie. Czekamy chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czemu nie? Tak jest. Dobra. O! Magazynki w dwudziestkach mu wybuchły, nie w składzie amunicji. Ciekawie. Mamy rozładowany akumulator, ale wierzą, ile możemy kręcić, tyle nam starczy do kręcenia. Nie wiem, co tutaj jest obok nas po prostu. Ale zaznaczymy naszym, że coś tutaj jest. Jakiś ciężar, cholera. Au, co to?
Leoncello.
Okej, silnik włączyliśmy, żeby podawać na akumulator. No dobra, gasimy. Zdjęli KW1B, okej. Nice, bo z tym KW1B nie mielibyśmy żadnych szans, powiem wam. No to przekampione, ale kulturalnie, bym powiedział. Po prawej jest silnik. O, jest ich paru. Jeden mniej, kąt. Zanim ten tutaj wyskoczy. Ładuj! Czemu tak długo? Dobra. Zobaczmy, że to 50 już się nie bałem. Chociaż nie mówię, że nie mógłby mnie przebić, ale było to mniej prawdopodobne, może tak to ujmę. Wszyscy na C zginęli, wszyscy, zostałem sam. O, szlak! Das ist nicht gut! O, tam już coś przejeżdżało. Co mam zrobić? Po prostu to przeczekać? Chyba tak, no.
O Boże, Churchillo. Nie, Teciak, nie, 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 tu jest Churchill, come on. Po mojej prawej jest jakiś czołg. Następny pocisk ładuje ten, który przebija tam 90 parę milimetrów. O Boże, o Boże, o kurwa. Ach! Działo nowy leży. Ja się wycofuję. To był chyba sztuch. Ale ma uszkodzone działo. Dobra. Pan niech się nigdzie nie... Nie przebity! O nie! Dobra. Nie mam czasu, on niech to działo sobie naprawia. Po prawej ewidentnie słychać jakiś pojazd i jest przed nami. Ciekawe, czy mnie zauważył. Chyba nie. Działo nowy układ napędowy wieży. To mi dużo nie daje. A, i mogłem załadować ten wybuchowy pocisk i tego nie zrobiłem. Ha, ha, ha. Układ napędowy wieży ma rozwalony, czyli teoretycznie... Nie, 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 nie. Tamten sztuk, myślicie? I za mną ten Churchillo. Gdzie oni się pojawili? Gdzie oni... Muszę się stąd wydostać. A nie mogę w tym momencie. Jeszcze lufę działa. Dobra. To już sobie pana skończymy. Jedyne co możesz zrobić, to mnie teraz zeszturmować. Tu jest okno życia. Oj, nieprzebite. Popatrzcie. No ciekawie się stało. No, w końcu. Zużyłem prawie wszystkie pociski, które są się w stanie przebijać przez cokolwiek. Przynajmniej nasi teraz walczą, dojechali na punkt C. <laughs> O Boże, co za bezsens z tym sztugiem. No ale dobra, zdarza się, zdarza się po prostu. No to jedziemy. Czy nasi sobie tutaj poradzili z tym czołgiem, czy nie? Bo ja nie wiem. Lianciello. Patrz na mnie, patrz na mnie. Nie wiem, czy tego chcę, ale patrz na mnie. Proszę bokiem wieżę. Tak jest. Dobra. Jeszcze, o, to nasz teciak. Dobra, bo już się obsrałem. Chyba będę musiał podładować parę pocisków na punkcie. Zobaczymy. Punkt B tracimy. O, mogę jednego Iwana uzupełnić, chyba to zrobię. Mogę zabrać więcej. Nie wiedziałem, że na tego sztuga mi tyle zejdzie. Widzieliście, trafiałem, mi się wydaje, go w to okienko życia, ale coś nie chciało przechodzić. A to dziwne. M10 z 50 strzela do czegoś. Nie wiem do czego. Oj, nasz team niestety dostał wpierdziel totalny. O Boże, Puma.
Skąd tu się wzięła puma? <laughs> Rozwaliło mi to gąskę, no ale dobra. Żyjemy. Dzięki Puma za osłonę dymną, na to wychodzi. What the fuck? Oj, słyszę to M10 tam słyszałem, dobra. Przejechała Puma obok F10, M10, F10 mówiłem? Nawet już nieważne. Powiem wam tak. Od razu wam powiem, że tą rundę na pewno przegraliśmy już. No, chociaż nie rzucam słów na wiatr. Dobra, Wilbur, nie mam na to czasu. Za nisko. Czy ja na to nie mam czasu? Uuu, coś dużego mi tutaj walnęło już. Rykoszet. Dobra. Coś tam Wirbla odstraszyliśmy na chwilę. Gąska z powrotem na... Wyobraźcie sobie, co bym był w stanie zrobić w tej rundzie, gdybym miał Zisa 5 z tym lepszym pancerzem, z lepszym działem. Dobra, nie chcę się nigdzie pakować z niezaładowanym ammo. Te Wirble teoretycznie nie za dużo mogą mi zrobić, więc mogę je po prostu raszować. Rush Wirbel, cyka. Jesus. Alfę tracimy. Ty no, czyżbyśmy mieli naprawdę... Tam coś jechało? Chyba tak. Tutaj coś widziałem, że przemknęło w tej części. Czy to jakaś tekstura? Nie, no jest. Mamy go. Uff.
Kurde, wydaje mi się, że to wygraliśmy. Jednak, proszę państwa. A wyglądało to bardzo źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle. A jednak. No brakło jednego killa do podwójnego asa tutaj. Brakło jednego fraga, miałem mówić frag, muszę się zapamiętać. Ale nawet na 4-3 aptierze. KW1 z działem L11, bez dodatkowych płyt opancerzenia. Dało sobie całkiem nieźle radę, mi się wydaje. Dobra. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich
Wake me up.
Wake me up inside.
Boże, widziałem przed chwilą tego mema ze SpongeBobem. 5-6 sekund z tą piosenką i po prostu skisłem. Ale dobra, nie o tym teraz. Dobra, jedziemy, jedziemy.